Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Konanek. Dzisiaj będzie trochę inny odcinek, ponieważ wcześniej Project Cars był na streamie, a teraz uznałem, że zrobię go jako odcinek na YouTube'a. Tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że głos tym razem będzie o wiele lepszy. Z drugiej strony jednak testuję inny mikrofon, więc mam nadzieję, że mnie będzie lepiej słychać, a kierownicę trochę mniej, ale zobaczymy. No, jak będzie źle, to nie nagram tego jeszcze raz, ale nagram innym mikrofonem kiedyś. Bierzemy kontynuowanie kariery, bo to jest jakby najważniejsze teraz. Jestem na drugiej pozycji z 18 punktami na 25. Mój team spadł na trzecie miejsce, także trzeba się postarać, naprawdę.
Ёбаный в рот.
Final lap, the final lap.
Иди нахуй!
Don't let second place sneak past you in the last sector. Keep pushing it.
Ай, блять, ёпта, сука!
Wiecie co, moi drodzy? Się zarąbałem i nie ustawiłem wcześniej zniszczeń samochodów.
Remember, the first lap is our best chance to make up some places. Let's do a few people off the line and head into the first corner in a good, clean position.
Pomimo tego, że chciałem to ustawić. Także teraz to zmieniłem, jest lepiej. No przynajmniej chcę, żeby było lepiej. <laughs> Nie, wiecie co, już jestem taki wkurzony, bo ten wyścig jadę setny raz, bo najczęściej na pierwszym kółku któryś z przeciwników mnie popchnie i ja robię po prostu bączki, ale też często na ostatnim okrążeniu, już nawet na tym zakręcie, nie?
What a start! Fantastic driving.
Przed tym wyjazdem na prostą, ja dostaję uderzenie w tył, auto traci właściwie przyczepność, ja tracę nad autem kontrolę, robię bączka i po sprawie. Mam po wyścigu. Muszę go jechać jeszcze raz, i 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 jeszcze raz. O, tutaj trochę wjechałem za mocno. Jedziemy, moi drodzy, wygramy to teraz, zobaczycie. Kurczę, wygramy to. O, jakie złe hamowanko. Nie polecam tak wcześnie hamować.
Zmieściłem się i nawet się nie obróciłem jeszcze. Ale dobrze jest, na razie bijemy nawet te lepsze czasy okrążeń. Nie, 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 nie. Ale lipa. O. A już miałem takie ładne, taką ładną przewagę, no. Może jeszcze się odbije, no. I co? No nie mówcie mi, że... Nie wierzę.
Final lap. This is the final lap. Don't let second place sneak past you in the last sector. Keep pushing it.
Aż mi auto zaczęło ściągać. No nie wierzę w siebie, no. Co to tak zarzuca tym samochodem? Miota nim jak szatan, cały zestaw lata. Słuchajcie, przepraszam was, ale naprawdę po setnej próbie przejścia tego wyścigu już mam naprawdę dosyć. Chcę to po prostu mieć z głowy.
O, będzie pierwsze miejsce wreszcie. Ludzie ratunku. Uff.
Awesome stuff. That's your first win.
Ale masakra.
I'm sure that's the beginning of a bright future.
Jedziemy, moi drodzy. Próbujemy wszystkiego teraz. Czemu ja z trzeciej pozycji startuję? Halo. Już miałem pierwszy czas. Kurczę. Uda mi się go wyprzedzić, czy nie? Aj, może być faktycznie ciężko. Ale dobrze, jestem na pierwszej pozycji chociaż.
What a start!
A wiecie co? Myślałem, że po kwalifikacjach to będę pierwszy, szczerze mówiąc.
Fantastic driving.
Wolałem tutaj nie dodawać gazu, bo znowu bym zrobił fikoła. Tak zwanego kręcioła. A tu czemu mnie tak wyrzuca? Powiedzcie mi. Dobrze jest, chociaż na prostą wyjeżdżam w miarę. Z w miarę prędkością w sumie.
6 sekund szybciej aż? To jest możliwe w ogóle? No dobra, i z tych 6 sekund ile tak naprawdę mi zostanie? Potem oczywiście jak mnie obróci 10 razy, mogę się dowiedzieć, ile mi zostanie? A mam nadzieję, że teraz coś zmienię. Że będzie naprawdę lepsze to okrążenie.
Last lap. This is your last lap. Take the win. You're leading by 5 seconds. Good gap. Good job.
Dobrze, to przeszło w miarę.
That's your best split time in Sector 2 today.
Dobra, jedziemy. O, prawie w ogóle gazu nie odpuściłem na tym zakręcie. Wreszcie.
You've won the race. Fantastic drive.
Dobra, szczerze mówiąc, powiem wam tak. Ja już mam dosyć tej gry na dzisiaj. Ja się nie będę nad nią rozwodził bardziej. I zróbmy tak. Ja Project Cars postaram się jeszcze w tym tygodniu dodać, aczkolwiek nic wam nie obiecuję, bo niestety wysypała mi się jedna rzecz, którą dalej łatam, że tak powiem. Także zrobimy tak. Jak będzie, to będzie. Mam nadzieję, że będzie w piątek. Jeżeli nie będzie Project Cars w piątek, to będzie we wtorek. Tak więc, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Hej!